Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
W tym czasie przyszli jacyś ludzie i donieśli Jezusowi o Galilejczykach, których krew Piłat zmieszał z krwią ich ofiar. Jezus im odpowiedział: czyż myślicie, że ci Galilejczycy byli większymi grzesznikami niż inni mieszkańcy Galilei, iż to ucierpieli? Bynajmniej, powiadam wam. Lecz jeśli się nie nawrócicie, wszyscy podobnie zginiecie. Albo myślicie, że owych osiemnastu, na których zwaliła się wieża w Siloe i zabiła ich, było większymi winowajcami niż inni mieszkańcy Jeruzalem? Bynajmniej, powiadam wam. Lecz jeśli się nie nawrócicie, wszyscy tak samo zginiecie. I opowiedział im następującą przypowieść. Pewien człowiek miał zasadzony w swojej winnicy figowiec. Przyszedł i szukał na nim owoców, ale nie znalazł. Rzekł więc do ogrodnika: oto już trzy lata, odkąd przychodzę i szukam owocu na tym figowcu, a nie znajduję. Wytnij go, po co jeszcze ziemię wyjaławia? Lecz on mu odpowiedział: Panie, jeszcze na ten rok go pozostaw, aż okopię go i obłożę nawozem i może wyda owoc. A jeśli nie, w przyszłości możesz go wyciąć. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Nie ma wątpliwości, że Jezus mówi dziś o Bożej cierpliwości. O tym, że Bóg ma cierpliwość nad tobą i nade mną. Przyznajmy, że wiele razy robiliśmy rzeczy, które się Bogu nie podobają, które powinny właściwie nas dyskwalifikować. A Bóg powiedział to samo, co ten ogrodnik. Jeszcze na ten rok go zostawię. I Bóg różnych zabiegów się podejmuje, żeby, żeby to się udało, to znaczy, żeby, żebyśmy wydali owoc, żeby, żeby to, co, to, co jest słabe, to, co jest niemocne, zostało przełamane, przezwyciężone. I gdybyśmy chcieli jakby przyjrzeć się tej scenie, która rozgrywała się na pustyni między Bogiem a Mojżeszem, to możemy odkrywać właśnie też te swoje cechy, te swoje okoliczności, te też Boże zabiegi, których On się podejmuje, żeby nas jakoś poruszyć, żeby nam dać taki sygnał co do tego, że, że chce naszego owocowania. Więc przyjrzyjmy się króciutko tej właśnie scenie Mojżesza przy płonącym krzaku. Po pierwsze, Bóg zrobił coś, co wzbudziło zainteresowanie Mojżesza. Mianowicie płonął krzak i on się nie spalał. To była niezwykła rzecz, bo na pustyni, w tamtym klimacie i w tamtym miejscu, jeżeli krzak się zapalał, to on płonął kilka, kilkanaście sekund i po prostu e, szybciutko się spalił. Natomiast tu nagle zrobił coś, co e, dla Mojżesza było dziwne. Więc on przyszedł zobaczyć, co to jest. Dlaczego tak? I y, trzeba powiedzieć, że Bóg czasami robi takie rzeczy dla nas, że coś nas zaciekawi. Różne rzeczy. I trzeba powiedzieć, że my czasami jakby sięgamy po, po różne y, nadzwyczajności, wiadomości, y, jakieś informacje, albo zaczynamy rozmowę, no właśnie z tego powodu, że, że coś nas zainteresowało, coś nas zaciekawiło, coś nas w jakiś, w jakiś sposób no tak poruszyło na tyle, że, że zaczynamy się tym interesować. I w dziedzinie religijnej też tak bywa. Coś usłyszymy, czegoś się dowiemy, ktoś nam coś powie i, i to zrobimy. I przyjdziemy tu czy tam, albo zaczniemy rozmowę o tym czy o tamtym. Do tego stopnia, że czasami Pan Bóg też posługuje się nawet takimi niezbyt dobrymi, tak by się na pierwszy rzut oka wydawało, wydarzeniami. Ostatnio ktoś mi mówił, że obejrzał ten film, który nie najlepiej mówi o, o księżach i po tym filmie wrażenie tych, tych osób, które były, bo było w kilka osób, było takie, że będziemy się bardziej modlić za księży. Jeżeli to jest tak trudne, tak ciężkie, jeżeli sytuacja jest tak, tak właśnie, no, jeżeli jest taka, jak została pokazana, no to, to będziemy się bardziej modlić za księży. Czyli jakby zainteresowanie czy ciekawość Bóg wykorzystał do tego, żeby poruszyć serce do modlitwy za księży. I troszkę z Mojżeszem było tak samo. On On został poruszony do tego, żeby podejść. I w momencie, kiedy on podchodzi, słyszy swoje imię. I tak też jest z nami, że, że poruszeni czymś nagle, nagle słyszymy, że to nas dotyczy. Że, że Bóg chce nam coś powiedzieć. Że Bóg chce do nas przemówić. Druga sprawa, że czasami nam się wydaje, że, że Pan Bóg się nami nie interesuje. I ta scena pokazuje, że to nieprawda. Że Bóg naprawdę woła ciebie po imieniu. Że chce rozpocząć z tobą dialog. I wiele osób, ja sobie zdaję z tego sprawę, czasami na modlitwie zachowuje się tak, no, no znowu coś muszę po, tam odmówić, albo znowu muszę jakiś tam czas na to wygospodarować, już nie ma czasu, bo, bo a to do pracy, a to z kolei już tak sennie, że, że właściwie bardziej myślimy o poduszce niż o jakichś takich ekstazach religijno-mistycznych. Więc Bóg mówi, ja chcę z tobą porozmawiać. Naprawdę chcę z tobą porozmawiać. Wołam cię po imieniu, wzywam cię w różnych okolicznościach, ale, ale chcę, żebyś odpowiedział, odpowiedziała. I widzimy, że Mojżesz był na tyle otwarty, że na, na to wołanie Mojżeszu, Mojżeszu powiedział, jestem. I wtedy Bóg zaczyna go pouczać w tym dobrym znaczeniu. Mianowicie, że są przestrzenie szczególne, specjalne. I tu w tym wypadku była taka przestrzeń ziemi, co do której otrzymał polecenie, żeby zdjął sandały z nóg. W twoim sercu jest taka przestrzeń. Jest taka ziemia święta. Do niej nie ma nikt dostępu, tylko Bóg. I ta scena uczy nas tego, żeby nie zadeptać tego miejsca. Bo niestety możemy zadeptać to miejsce. Że nie zwracamy na to uwagi, że przebiegamy bezmyślnie. To prawda, że czasami też inni ludzie mogą nam ją zdeptać, tą ziemię, wtedy, kiedy jej nie ochronimy. Przez różne sytuacje. Przez to, że czasami niektórzy wyśmiewają to, że, że ktoś jest wierzący, albo czasami po prostu, jak to mówią, z buciorami wchodzi do, do naszego serca, bo podzieliliśmy się czymś takim, no, ważnym, wartościowym i to zostało zlekceważone. I, i to jest to niebezpieczne podeptanie tego miejsca. Ono tak czy inaczej zostanie w tobie. Zawsze Bóg je też może odnowić, oczyścić, ale ono jest.
Więc ceń sobie to miejsce i w momencie, kiedy, kiedy Pan Bóg zaczyna e, przemawiać do ciebie, zaczyna do ciebie się zwracać, ty pozwól, żeby, żeby to miejsce było no, szczególnie zadbane. Dlatego mówimy, że kiedy się modlimy, to należałoby jednak troszkę na bok odejść, mieć taki, taką przestrzeń, żeby nam inni nie przeszkadzali, czy, czy jeżeli chodzi o, o zajęcia, czy jeżeli chodzi o głosy, czy osoby, czy cokolwiek innego, hałas, żeby to miejsce było ochronione, żebym ja miał chwilę ciszy przed Bogiem. A stąd też na liturgii są takie miejsca, że na przykład pomódlmy się, jest chwilka ciszy. Albo wtedy, kiedy chcemy powiedzieć Bogu, no, że, że ja wyznaję grzechy, albo chcę się skruszyć przed Tobą, Panie, bo, bo nie jest wszystko jak trzeba, więc ja to chcę powiedzieć. To są, czy po komunii, są takie miejsca, w którym, w których ja przez chwilę chociaż chcę pozwolić na, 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 na to, żeby w tej przestrzeni nastąpiło takie spotkanie. Że, że to jest miejsce, w którym Bóg ma prawo do mnie coś powiedzieć, a ja mogę usłyszeć to, co Bóg chce mi powiedzieć. Ta przestrzeń święta staje się miejscem, w którym zaczynamy coraz bardziej rozumieć siebie, swoją rzeczywistość duchową. I myślę, że jest to jakiś dramat nasz, mówię tutaj taki europejski nazwijmy, że wiele rzeczy rozpędziło się tak bardzo, że te duchowe wydają się mniej ważne. Oczywiście, co nie jest prawdziwe, ponieważ bez duchowości umrzemy. Bez duchowości będziemy żyli bez sensu. Bez duchowości nie mamy nic do powiedzenia e, przyszłym pokoleniom. Co im powiemy, że mają produkować więcej jedzenia, e, więcej sobie kupią i, i szybciej umrą ze względu na cywilizacyjne choroby? To im powiemy? Jeżeli nie ma duchowości, to co przekażemy? Czym żyjemy tak naprawdę? Jeżeli nie ma duchowości, to, to relacja męża z żoną na czym polega? Na chwili przyjemności i załatwianiu codziennych spraw. Jeżeli nie ma, nie ma niczego, co, co by pokazywało i dawało nam to doświadczenie przeżywania e, czegoś, co mnie przekracza. Czegoś, do czego ja dążę, tęsknię, ale do czego też zostałem powołany i wezwany.
Jeżeli będziemy dbali o tę przestrzeń Ziemi Świętej w sobie, wtedy będziemy odkrywali, kim jesteśmy, do czego jesteśmy powołani. I tak odkrył to Mojżesz, ponieważ Bóg mu to powiedział. Bóg mu powiedział, ja już napatrzyłem się dużo na waszą krzywdę, starczy. Nie chcę więcej patrzeć i, i nasłuchałem się tego wołania waszego, tego bólu e, niewolników, którzy ciągle tylko z domu do pracy, z pracy do domu, z domu do pracy, z pracy do domu. Ja już się napatrzyłem na to za dużo. Ja to chcę przerwać. Ja to chcę zmienić. Ja chcę was wyciągnąć z takiej niewoli. Z takiego duchowego i fizycznego niewolnictwa. Ja chcę to przerwać. I tak Bóg pokazuje Mojżeszowi rzeczywistość. Więc kiedy pozwolisz Bogu, że, że otworzysz przed Nim ten fragment serca, Bóg ci pokaże więcej. Że ty jesteś kimś więcej niż tylko no, takim robotnikiem, wytwórcą czegoś albo, albo po prostu kółkiem czy trybikiem w maszynie. Bóg chce ci pokazać naprawdę dużo więcej. I wiemy, że, że w momencie, kiedy Mojżesz przyjął tę, tę rzeczywistość, otwarło się wszystko. Otwarła się wolność, otwarło się morze, otwarła się nowa ziemia, ziemia obiecana. Ale wtedy, kiedy, kiedy Mojżesz nie pozwolił zadeptać tego fragmentu Ziemi Świętej w sobie. Kiedy, kiedy zgodził się na to spotkanie z Bogiem. I, i można by przyglądać się tej przestrzeni, która rośnie. Najpierw rośnie w Mojżeszu, bo wiem, że on też nie bardzo się chciał zgodzić. On też nie bardzo wierzył w ogóle, że to jest możliwe, tak? Że, żebyśmy inaczej żyli, żebyśmy funkcjonowali inaczej, żeby ludzie zaczynali myśleć o sobie jak, jak, jak brat i siostra, jak naród, jak ktoś, kto nawzajem dba o siebie. On sam nie wierzył, że tak może być. On sam o sobie źle myślał. O sam o sobie myślał jako, jako wygnańcu, jako zbiegu, jako e, kimś, kto, e, kto ma wyrok na sobie i, i właściwie nie ma perspektywy w życiu. Ale Bóg mu powiedział, ja to chcę zmienić. Więc jeżeli ty czujesz tak, że, że może tak jest, tak, że, że twoje bieganie do pracy z domu do domu, do pracy, z pracy do domu jest tylko po prostu takim mechanicznym działaniem, to może usłyszysz, Bóg mówi stop. Ja chcę dać tobie inną perspektywę. Może czujesz, że jesteś niewolnikiem jakichś nałogów, przyzwyczajeń, jakichś starych nawyków. Bóg mówi stop, ja chcę to przerwać.
A może jest tak, że, że jesteś niewolnikiem pewnych układów. Tak, tu kredyt, tu jakieś zobowiązanie, tu jeszcze jakieś i, i ciągle coś się dzieje. Bóg mówi stop, ja chcę to przerwać. Ja chcę ci pokazać, jest inna perspektywa. Ty nie masz żyć jak niewolnik. Ja już się tego nasłuchałem i naoglądałem. Ja chcę to przerwać. I żeby Mojżeszowi pokazać tę, tę możliwość w ogóle, tę perspektywę, to, to Bóg odwołuje się do jeszcze jednej bardzo ważnej rzeczy. Mianowicie, kiedy pyta Mojżesz o imię, no dobrze, no to z kim mam do czynienia? To Bóg mu to mówi, to Bóg mu to pokazuje. I, i to jest taki, taka piękna scena e, prawdziwego spotkania, prawdziwego, kiedy ty możesz powiedzieć, no z kim ja mam do czynienia? Boże, pokaż mi się. Powiedz mi o sobie, o tym, co będziesz robił, jak będziesz działał. Z kim ja mam do czynienia? I Bóg pokazuje siebie. Pod warunkiem, że, że ty chcesz wiedzieć o Nim coś. Że ty chcesz o Nim coś przeczytać, że ty chcesz otworzyć na Niego serce. I, i w tym imieniu, które objawia Mojżeszowi, jest też taki, taki sposób, w którym Bóg tłumaczy, że jest Bogiem Abrahama, Bogiem Izaaka i Bogiem Jakuba. I na pierwszy rzut oka może to, okazać, może to dla niektórych oznaczać tylko to, że wymienia po prostu tych poprzedników, patriarchów rodu, z którego też Mojżesz pochodził. Ale tak naprawdę Bóg pokazuje siebie jako kogoś, kto jest Bogiem pierwszego, drugiego i trzeciego pokolenia. Czyli Bóg mówi, ja chcę przyjść do was jako ktoś nowy, to znaczy jako ktoś, kogo możecie odkryć, z kim się możecie spotkać i ktoś, kto przychodzi do was tak, jak wy tego potrzebujecie. Ja nie będę przychodził tak, jak przychodziłem do pierwszego, do drugiego, do trzeciego pokolenia. Tamte pokolenia potrzebowały innej pomocy, innej mojej obecności, innego doświadczenia, a wy potrzebujecie innego. Bóg przychodzi do Mojżesza, pokazując mu, ja chcę dawać siebie wam W tych przestrzeniach, których wy potrzebujecie. I wtedy możemy zrozumieć, że my nie musimy naśladować tego, co było trzy pokolenia wstecz, dwa pokolenia wstecz, jedno pokolenie wstecz. My nie musimy być dokładnie tacy sami w relacji do Boga i nie będziemy, bo jesteśmy inni. Ale że to Bóg dostosowuje się do nas. Że Bóg jest Bogiem twojego pradziadka, Bóg jest Bogiem twojego taty i Bóg chce być twoim Bogiem. I to jest to cudowne i piękne. My mówimy, a tamte nasze babcie to sobie tak się tam modliły. No one się modliły po swojemu. I one kochały Boga po swojemu. I one poznawały Pana Boga po swojemu. I gdyby im chcieć to zabrać, to by powiedziały, że zostaną okradzione z tego, co cenne. Choć nam się to wydaje takie, no, nieatrakcyjne. Ale to jest ich Bóg. Ponieważ Bóg daje siebie tak, jak to pokolenie tego potrzebuje. Więc do ciebie Bóg przychodzi też tak, jak tego potrzebujesz. I tak, jak potrzebuje nasze pokolenie. Z całym tym bagażem naszej historii, naszych doświadczeń, naszych zranień, naszych y, różnych ograniczeń. No i tego, że, że czasami się zawiedliśmy, tak, że o, zawiodłem się na tej osobie, na tej osobie, zawiodłem się na kimś, kto, kto miał być dla mnie autorytetem, zawiodłem się na kimś, kto miał mi pomóc, zawiodłem się na kimś, kto różne rzeczy obiecał i nie wykonał. A Bóg mówi, no właśnie, ja chcę przychodzić w takiej sytuacji, w jakiej jesteś. I to jest dla nas cudowne, że, że możemy odkrywać Boga właśnie takiego. Że możemy prosić Boga o to, co dziś jest nam potrzebne, teraz, w naszym pokoleniu. Nie tylko to, co było. Bóg nie jest tylko Bogiem historii. Bóg jest Bogiem teraźniejszości. Bóg chce być Bogiem twojego pokolenia, twoim Bogiem. Kiedy więc widzimy dzisiaj cierpliwość Boga nad naszą słabością, niedoskonałością, różnymi ograniczeniami, to widzimy Boga, który jest aktywny. Ta cierpliwość polega też na tym, że Bóg nas właśnie różnymi zabiegami ogrodniczymi pobudza do tego, żebyśmy ożyli, żebyśmy zobaczyli, że, że On nam dostarcza wszystkiego, co nam jest potrzebne do tego, żeby, żeby się obudzić, żeby ożyć, żeby funkcjonować, żeby w nas na nowo zaczęły te różnego rodzaju sole mineralne, różnego rodzaju potrzebne elementy funkcjonowały na tyle, żebyśmy zaczęli być żywi, duchowo żywi. A żebyśmy zobaczyli, że, że z Nim odkrywamy te przestrzenie do tej pory być może dla nas zamknięte. Pozwól więc Bogu. Pozwól więc Bogu, żeby, żeby w tym fragmencie Twojego serca, w tej ziemi świętej, z Tobą spotkał się, wezwał Cię po imieniu, dał Ci to doświadczenie obecności i odpowiedział na pytania, problemy, potrzeby dzisiaj, teraz, w tym czasie. Amen.